Czy zastanawiałeś się kiedykolwiek, dlaczego indywidualna konsultacja jest dużo bardziej skuteczniejsza niż grupowe szkolenia? Co się dzieje na takich eventach, na takich masowych spotkaniach? Tak naprawdę głównie, głównym celem jest podniesienie poziomu motywacji, Twojej motywacji do pracy. Pokazanie Ci, co możesz zyskać, czyli karmisz się wizją marzeń, karmisz się obietnicami, karmisz się takimi emocjami, które pompują Twoją motywację i masz po prostu takiego powera i taką moc do działania. Zaraz po zakończeniu takiego eventu, takiego szkolenia, po prostu masz ogrom takiej energii, która popycha Cię do pracy. Pytanie tylko, jak długo ta energia utrzymuje się w Tobie? Czy nie jest przypadkiem tak, że korzystasz z różnych szkoleń, z różnych eventów, z różnych kursów, różnych grupowych spotkań, po to właśnie, żeby sprawdzić, żeby doświadczyć, że jednak nie jesteś sam z taką niewiedzą, że jednak ogrom ludzi też ma jakieś niedostatki, jakieś braki, które potrzebują rozwiązania swoich problemów. I to też Cię uskrzydla. I to też powoduje, że jednak zyskujesz tą wiedzę świadomości takiej, że jednak jeszcze wielu ludzi też tego nie wie, czyli nie jesteś sam. Takie grupowe szkolenia powodują, że ludzie się integrują, że tworzą się relacje, że jest miło, przyjemnie i tak właśnie ma być. To jest właśnie celem grupowych szkoleń. Tylko teraz, jeżeli wiesz, że one są skuteczne pod względem emocji, pod względem e, wzmocnienia Twojej motywacji na jakiś okres czasu i korzystasz z kolejnych szkoleń, bo czujesz się dobrze, bo to są przyjemne emocje, bo możesz poznać dużo fajnych ludzi, którzy tak jak Ty, albo mają jakiś problem, albo po prostu budują już swoje jakieś biznesy, jakieś, jakieś przedsięwzięcia i możecie nawiązać jakieś relacje. Okej, to jest w porządku, tylko na ile takie szkolenia są skuteczne dla Ciebie? Kolejnym takim elementem, gdzie ludzie już są zdecydowani bardziej korzystać pod względem skuteczności i efektywności, są kursy online. To jest tak, jak jakbyś miał kontakt z tą osobą po drugiej stronie, ponieważ ona udostępnia Ci swoją wiedzę w formie nagranych materiałów, w formie e-booków, w formie jakichś prezentacji, które oglądasz, zapisujesz notatki, uczysz się i po prostu próbujesz coś stworzyć samemu, tak? W oparciu o pomoc tej osoby.
Jednak czy to dalej będzie takie skuteczne? Co się stanie, jeżeli jednak masz jakieś pytania, jeżeli jednak coś Ci się wydaje niejasne, jeżeli w stu procentach nie uzyskujesz pomocy, tylko jednak znajdujesz te dziewięćdziesiąt procent, te osiemdziesiąt procent odpowiedzi na swoje pytania. Jednak musisz wykupić kolejną konsultację, musisz wykupić jakiś kolejny kurs, który usprawni Twoje właśnie radzenie sobie z różnymi problemami. A gdybyś znalazł takie trzecie rozwiązanie, czyli po prostu korzystasz z indywidualnej konsultacji, ale ta konsultacja odbywa się powiedzmy hmm, pół roku, pół roku jeden na jeden, gdzie masz kontakt z osobą, która posiada ogrom wiedzy, jest specjalistą i ekspertem w tym, co robi. Potrafi wykreować Ciebie na skutecznego przedsiębiorcę, jeżeli chodzi o zarabianie pieniędzy, na osobę, która będzie osobą szczęśliwą, ponieważ nauczy się taką być, ponieważ będzie potrafiła e, zmienić swoje dotychczasowe postrzeganie, ponieważ będzie potrafiła wskazać swoje wartości i priorytety, ponieważ to Ty jesteś tą właśnie indywidualnością i jednostką i nie da się Ciebie wrzucić w każdy kolejny przypadek, dla którego będzie przeznaczony jakiś kurs wideo. Każdy z nas jest inną osobą. Każdy z nas ma inne doświadczenie, inną przeszłość, inne sytuacje, które blokują nas w naszej głowie, inne jakieś problemy. Zauważ, że jeżeli uczestniczysz w jakimś kursie albo robisz jakiś kurs wideo, to często jest tak, że ludzie sobie nie uświadamiają, że to jest właśnie jakiś dany problem, że z tym należy się zmierzyć, że to jest ważne. Tylko często wybieramy te elementy, które są dla nas aktualnie w danym momencie praktyczniejsze, które są e, takie przyjemniejsze, które są łatwiejsze. Natomiast jeżeli są jakieś elementy jeszcze jakieś w naszym życiu, tak, jakieś problemy, czy nieprzepracowane, czy jakieś blokady, czy jakaś niewiedza, czy jakieś nawyki, których trzeba się oduczyć, ale właśnie sami ich nie zauważamy. Dopiero właśnie indywidualna konsultacja i ta, ten monitoring tak zwany osoby, która z Tobą pracuje, dopiero wtedy może pokazać Ci, jak masz jak najszybciej skierować się na takie właściwe tory, żeby po prostu popędzić do swojego celu w bardzo szybkim czasie i w bardzo szybkim tempie. Czyli wtedy inwestujesz oczywiście w czas tej osoby, oczywiście w wiedzę swoją i swój rozwój, ale to się odbywa w bardzo szybkim czasie. Bo jeżeli przykładowo masz pół roku, kilka miesięcy na zdobycie cennych kwalifikacji, które całkowicie zmienią Twoje życie, gdzie będziesz osobą szczęśliwszą, będziesz miał więcej czasu, a to jest możliwe. Będziesz potrafił zarabiać skutecznie pieniądze, bo będziesz producentem, a nie konsumentem, który kupuje kolejne kursy, kolejne szkolenia, uczestniczy, po prostu żeby się jakoś jeszcze bardziej rozwijać. To jest tak zwany mit, że trzeba się rozwijać i szkolić, szkolić całe życie. Bo tak naprawdę wiedzy nie jest aż tak dużo, tylko trzeba zdobyć tą wiedzę użyteczną.
Zobacz, jeżeli pochłaniasz jakąś wiedzę, to tak naprawdę głowa to przepracowuje przez kilka dni, a później dopiero to staje się jakimś nawykiem, jakąś no, nową formą wiedzy i dopiero wtedy potrafisz to jakoś użyć, tak? Wykorzystać skutecznie w praktyce. Natomiast jeżeli masz jednorazową jakąś konsultację, czy po prostu jakiś kurs, czy szkolenie, to coś przyswoisz, czegoś się dowiesz, ale tak naprawdę to nie zostaje jakby przepracowane, żeby później używać tego jako nowy nawyk, jako nową wiedzę. Często się zdarza, że wybieramy sobie to, co jest dla nas przyjemniejsze i łatwiejsze, tak jak mówiłam, natomiast odrzucamy to, co wymaga jakiegoś procesu, jakiegoś trudu, ponieważ no, blokują nas te nasze emocje, te nasze stare jakieś przyzwyczajenia. A jeżeli masz kogoś, kto po prostu pomaga Ci przez kilka miesięcy, dzień w dzień, podczas indywidualnej konsultacji i wskazuje Ci, słuchaj, tutaj jeszcze masz coś do poprawienia, tutaj to musisz jeszcze ten nawyk po prostu zmienić, bo przyspieszy to Twój proces. I wtedy wiesz dokładnie, co trzeba zrobić. I w taką wiedzę powinieneś inwestować. I na taką wiedzę powinieneś się właśnie decydować, która pozwoli Ci w bardzo szybkim czasie osiągnąć taki cel, o jakim marzysz. A na pewno marzysz, tak jak większość ludzi, o tym, żeby być człowiekiem szczęśliwszym. A szczęśliwy człowiek to taki, który ma więcej czasu na swoich najbliższych, dla rodziny, nie przepracowuje się cały czas, nie jest zmęczony. Wiadomo, zmęczenie będzie, ale nie cały czas, bo życie nie polega na tym, żeby się męczyć, tylko właśnie, żeby zrobić pewną pracę i później cieszyć się tym życiem. Jeżeli tak naprawdę kupujesz czyjś czas, to jest to milion razy bezpieczniejsze niż różnego rodzaju kursy czy szkolenia, bo rozwijasz się wtedy szybciej, bo wykonujesz pewną pracę w oparciu o konkretną strategię szybciej, bo zaoszczędzisz wtedy kilkanaście lat swojego życia i być może kilkaset tysięcy złotych wydanych na różne szkolenia, kursy, wyjazdy, jakieś seminaria i inne podobne rzeczy. Dlatego pamiętaj, masz myśleć jak producent, z głową i z postrzeganiem nastawionym na wykorzystanie odpowiedniej strategii, po to, abyś to ty produkował, abyś to ty był osobą, która będzie coś dawała, dawała jakąś wartość drugiej osobie, a nie ciągle konsumował, ciągle wydawał na różnego rodzaju rzeczy, które mają ciebie rozwinąć. Dlatego musisz mieć kogoś, kto będzie cię monitorował, ponieważ sam nie zauważysz, co dotychczas postrzegałeś błędnie, ponieważ zawsze będziesz kierował się emocjami, bo ty właśnie jesteś związany ze sobą emocjonalnie. Natomiast ktoś, kto po prostu monitoruje ciebie, koryguje twoje błędy na wstępie, nie jest z tobą związany emocjonalnie. A natura ludzka jest tak skonstruowana, że jednak umysł zawsze będzie podpowiadał to, co jest bezpieczniejsze, to, co jest przyjemniejsze w danym momencie, a nie to, co jest trudne, ale ma być skutecznie.